Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, Wojsko Przybylskie, a ja witam was w kolejnym materiale na kanale z gry Call of Duty Modern Warfare 3 Reboot. Moi drodzy, aktualnie jest wydarzenie, które potrwa przez jeszcze najbliższe 11 dni, chociaż w momencie publikacji wydarzenie to już się zakończyło jakieś 2 tygodnie temu, może 2,5, ale <clears throat> cóż, pokazuję i objaśnię. Moi drodzy, Call of Duty Endowment BSP, czyli Bohaterom Służę Pomocą. Jest to wyzwanie, zgodnie z którym w trakcie tego miesiąca wojska ukończ wyzwanie. Wydarzenie organizowane przez USAA, by wspierać amerykańskich i brytyjskich weteranów w rozwoju ich nowych karier i zdobywać nagrody. Łącznie mamy 8 nagród, chociaż ktoś powie, jak 8? Przecież jest 7. No nie, no jest 8 nagród, tak? Żeby zdobyć ostatnią nagrodę, trzeba zdobyć 6 poprzednich, 7 poprzednich. I wszystkie tutaj te wyzwania zrobiłem w trybie zombie. I mamy tak, wizytówka Oko w niebiosach. 5 razy zniszcz kontr BSP w obozach najemników. Emblemat, ostateczna asysta, 10 razy dokonaj udanej eksfiltracji. Duża nalepka, 60 razy otwórz skrytkę. Żeton podwójnych PD broni na 45 minut, 20 razy użyj maszyny mocne uderzenie. Naklejka na broń, pomocna dłoń, 20 razy reanimuj sojusznika, korzystając z szybkiej reanimacji. Tutaj szczególne podziękowania należą się użytkownikowi Dark Tiger DPG za pomoc w tym wyzwaniu, gdyż było to jedno wyzwanie, które no samotnie w trybie zombie można zrobić, ale jest to tak czasochłonne i tak nieopłacalne, że no lepiej po prostu zaprosić, czy też może nie tyle co zaprosić, ale poprosić znajomego o pomoc. Tak więc tutaj osobiście podziękowania dla Tigera za to, że zgodził się poświęcić swoje 5-10 minut i pomógł mi to <clears throat> wyzwanie ukończyć. Dalej mamy żeton PD na godzinę i musimy dokonać ekstrakcji 36 tysięcy sztuk esencji. A, nie powiedziałem, za emblemat jest 10 udanych eksfiltracji.
I talizman odszukaj i odkryj, sprzedaj przedmioty o wartości 700 sztuk esencji w stacjach zaopatrzeniowych, czyli najlepiej brać po prostu przedmioty takie, które są zielone, czyli niepospolite, bierzecie i następnie jak macie pełny, najlepiej po prostu je trzymać, jak macie pełny plecak, dopiero wtedy sprzedawać. I finalnie mamy tutaj kamuflaż herb, jest on animowany, tudzież tak zwany reaktywny, stacjonarnie, że tak <laughs> powiem, wygląda on w ten sposób. A jeśli chodzi o to, jak on się prezentuje na broni, to już Wam pokazuję. Przechodzicie do wszystkich kamuflaży, sekcję wydarzenia i macie tutaj herb. Bierzecie herb, wybieracie i proszę bardzo, tak on się prezentuje. Tutaj co na moim karabinie M4. Jeszcze Wam pokażę, jak on wygląda. Taki to kamuflaż za wydarzenie. A jeszcze, moi drodzy, jako że materiał ten najprawdopodobniej widzicie w 5 albo 6 czerwca, to chciałbym Wam zaprosić, może nie tyle co zaprosić, ale powiedzieć Wam o pewnej takiej rzeczy, która no dla mnie osobiście jest dość ważna, ponieważ 29 maja, <clears throat> 29 maj każdego roku został ustanowiony dniem polskich weteranów służących za <clears throat> granicami naszego kraju, czy też ogólnie dla weteranów <clears throat> naszych. I 29 maja obchodziliśmy właśnie ten dzień. I jest takie stowarzyszenie, które no, pomaga naszym polskim weteranom wojennym odnaleźć się, czy też po prostu pomóc w codziennym życiu.
Jeżeli dobrze poszukacie, to na pewno traficie, ale moi drodzy, apel ode mnie jest taki, żebyście weszli na tą stronę i wpłacili. Nie musi to być od razu nie wiadomo ile. Nieważne, czy wpłacicie złotówkę, czy wpłacicie 100 zł, 1000 zł, czy nawet 2 złote. To nie jest istotne. Ważne jest to, żebyśmy my, Polacy, nie tylko dbali nie tylko kupowali jakieś dla siebie zestawy tam w sklepie, czy jakieś gry, ale też raz na jakiś czas pomyśleli o innych i czy to chociażby z naszych operatorów Gromu, tak, czy innych z jednostek, żebyśmy pamiętali o naszych polskich weteranach, bo to tak naprawdę dzięki nim, dzięki naszym żołnierzom przede wszystkim jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, możemy robić to, co robimy, możemy żyć tak, jak żyjemy i oni poświęcili przede wszystkim swoje zdrowie, a niektórzy wręcz życie, żebyśmy my nie musieli, żebyśmy po prostu nie musieli tego robić. Dlatego zachęcam Was do wejścia na stronę, którą znajdziecie bez problemu. Stowarzyszenie Rannych poza granicami naszego kraju, Stowarzyszenie Rannych Żołnierzy, żebyście płacili, jeśli chcecie. Nie musicie, ale możecie. Bo kto wie, może w ten sposób, może ta złotówka, 2 złote, czy nawet 3 złote, obojętnie jaka kwota. Kto wie, może pomoże komuś, jednemu z naszych weteranów w rehabilitacji, czy pomoże dopiąć swego, kupić jakieś dobre ubranie i kto wie, może na jakieś leki by starczyło. Dlatego pamiętajmy nie tylko o zagranicznych żołnierzach, gdzie bardzo często, czy to chociażby w serii Call of Duty czy Battlefield, są <clears throat> faworyzowani żołnierze brytyjscy czy amerykańscy, ale też przede wszystkim o naszych polskich żołnierzach, którzy ryzykują zdrowiem i życiem. Nie tylko dzisiaj, nie tylko wczoraj, czy będą ryzykować to jutro, ale codziennie. O tych, którzy ryzykowali życiem kiedyś, ryzykują życiem dziś i będą ryzykować w przyszłości.
Bo może nie znamy ich z imienia i nazwiska, to warto im pomóc. Nawet wpłacając symboliczną złotówkę. To by było tyle. Dziękuję serdecznie za obejrzenie i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się i pa pa.